Męska rzecz, pełny obiad. Znowu danie ze stoczka. Mięso, kluseczki, sos a la strogonow. Bez konserwantów i tak dalej. Niby powinno być zdrowe. Spróbujemy teraz, czy jest również smaczne. Mięso, kluseczki, warzywa. Tutaj skład. Przygotowanie. Przygotowanie albo kuchenka mikrofalowa, albo podgrzać cztery minuty w garnku. My użyjemy garnka. Słoik pięćset gram za około osiem złotych. Próbujemy. Tak nasz pełny obiad prezentuje się w garnku pięćset gram. Trochę mało na pełny obiad. Może. Widzimy tutaj na pewno dużo kluseczek. Mięso wygląda na jakieś mielone. Pieczarek. Na pewno zdjęcie na słoiku prezentowało się lepiej. Sprawdzimy, czy nie trzeba, czy cztery minuty wystarczą. Delikatnie mieszamy i czekamy na nasze danie. Szczerze mówiąc, wygląda apetycznie. Więc danie na płaskim talerzu prezentuje się tak i jeśli chodzi o jego smak, mięsa prawie w ogóle nie widać. Tutaj jest jakiś kawałek, chyba. Takie pseudo-mielone. Mhm. Takie jakieś klopsiki. Jak gdyby takie mięso mielone. No muszę powiedzieć, że to danie nie ma kompletnie smaku. Jest po prostu niedobre. Kluski wygląd- nie wyglądają nawet jak kluski. Mięso nie wygląda jak mięso. Sos strogonow nie smakuje jak sos strogonow, tylko jak nie wiem co. Takie danie z puszki, taki typowy smak. Czy to klopsiki, czy to nie wiem. No takich milion różnych smaków ze słoika, nie? Wszystkie smakują inaczej, tak samo. Wszystkie mogłyby się nazwać tak samo. Myślę, że tak samo kiedyś smakowała jakaś zupa pomidorowa ze słoika, którą jadłem, czy nawet z puszki i tak dalej. No kompletnie bez smaku. Doprawimy trochę, zobaczymy, czy lepiej. Dodaliśmy pieprzu i soli. <laughs> Danie zaczęło ładniej pachnieć. <laughs> No cóż, wymieszamy to i zaraz spróbujemy. Pieprzu trochę za dużo. No ten płaski talerz też może nie był najlepszym pomysłem, może przydałby się głęboki, gdyż tak danie prawie z niego wypada. Sól i pieprz, podstawowe przyprawy.
Danie smakuje znacznie lepiej, ale po prostu czuć dużo pieprzu <laughs> i soli. Więc na pewno oni sami powinni dodać. Ale dania, ogólnie rzecz biorąc, po prostu nie polecam. Smakuje jak typowe danie. Nieważne jak się nazywa, jest ze słoika. Czy klopsiki, czy jakiś makaron bolognese, czy jakaś zupa pomidorowa. Wszystkie te dania czasami wydaje się, że smakują identycznie. To smakuje naprawdę identycznie jak każde inne danie ze słoika. Nie ma żadnego smaku. Znam wiele osób, które od razu stwierdziłyby, że nie są w stanie tego zjeść. Ja to zjem bez problemów, ale trochę się zawiodłem. Poprzednim razem jadłem zupę ogórkową, też jako męska rzecz ze Stoczka. I tamta zupa pomidorowa była dużo lepsza. To niestety danie na szybko. Można się tym najeść. No pewnie można. pięćset gram dla jednej osoby. Dla dwóch raczej nie. Ale rzecz bez smaku. Mięsa nie widać, klusek nie widać, jest jakiś sos. Jakaś taka paciaciaja z sosem. Czekaj. Nawet nie widać, że to są kluski. Wygląda nie najlepiej. Smakuje pewnie jeszcze gorzej. Nie polecam. Dziękuję i pozdrawiam. Nie życzę Wam smacznego, gdybyście mieli jeść to danie.